Czołem brygaderia. W dzisiejszym odcinku dla każdego coś dobrego, czyli singiel shoty od małego kalibru do naprawdę dużego kalibru. Bardzo dużo, przeróżniaste, malutkie, trochę większe, średniawe. No i wreszcie kaliber taki dość porządny. A więc zacznijmy sobie najpierw... O, czarny proch się z czegoś sypie. Zacznijmy sobie może najpierw od takich malutkich singiel shotów, chyba które z nich w tamtym roku odpalałem, ale nie pamiętam. Echo Boom. Tych nie jestem pewien, czy odpalałem, czy nie. Takie malutkie singiel shotciki. E, ceny tych malutkich singiel shocików akurat nie znalazłem, no ale trzy singiel shoty to max piętnaście złotych, nie więcej. Naprawdę, za trzy singiel shoty dwadzieścia milimetrów to piętnaście złotych to jest naprawdę górna granica. Szczerze to powinno kosztować, nie wiem, z dwanaście dziesięć złotych. Kod produktu C L E pięć tysięcy cztery, kategoria F dwa, gramatura dwadzieścia dwa przecinek pięć grama mieszaninki. No, powiem Wam, no, takie trochę ubrudzone glinką, takie no, no nie jest najgorzej, no tak, taka, jak to się mówi, niskobudżetóweczka. No zobaczymy, jak to wychodzi. Kolejnie mam dla Was takie coś, C L E pięć tysięcy osiem, dziewiętnaście milimetrów, Titanium Salute. Dość fajnie to wygląda, tylko szkoda, że to jest upierdzielone od środka tymi glinkami. Tak to by wyglądało naprawdę dość fajnie, musicie przyznać. Może tak na kamerze nie będzie widać, ale musicie przyznać, że naprawdę fajnie to wygląda. Titanium Salute i taka właśnie mm, Sting, Sting, czyli chyba rakieta, coś to oznacza. Nie, nie rakiet, to jest rakieta, to jest chyba pocisk, nie wiem. Jak wiecie, to to oznacza Sting. Sting to chyba żądło było, coś w tym stylu. E, Titanium Salute. Jak to wygląda gramatura trzydzieści gram. Nie pamiętam, ile miał to od y, Piromaxa. E, kod produktu już Wam czytałem. Kategoria F dwa. W środku mamy trzy, tylko sześć y, singiel shocików. Więc też przypuszczam max do piętnastu złotych to powinno kosztować szesnaście, nie więcej. A to chyba z tego się ten czarny proch sypie. Tak jest, no zobaczymy. No dobra, tutaj przejdziemy już sobie do czegoś, co już kiedyś pamiętam, chyba testowałem. Singiel shoty. I tutaj pamiętam, jeden singiel shot był fajny, pozostałe dwa były średnie. Mm, tutaj oczywiście w Polsce już tego nie znalazłem w żadnym sklepie. Znalazłem to za to na internetowym sklepie za granicą. Trzeba zapłacić za to siedem euro. No więc nie jest jeszcze tak źle. siedem euro to jest chyba tam z trzydzieści pięć ziko, trzydzieści dwa chyba trzydzieści pięć złotych. Kod produktu C L E pięć tysięcy A. Gramatura tego cuda pięćdziesiąt cztery przecinek sześć grama mieszaninki. Następnie mamy tutaj takie goldy. Gold Crown. Nie pamiętam, czy to odpalałem. Już wiecie, dużo tego było. E, też trzeba zapłacić siedem euro za granicą. W Polsce nie wiem, jak to będzie, jaka cena, więc to nie ode mnie zależy. pięćdziesiąt osiem przecinek pięć grama mieszaninki. Kod produktu C L E pięć tysięcy sześć. Zobaczymy.
No i teraz coś dość fajnego, tylko górną opakowanie zgubiłem. To tak jak u Piromaxa, identyczne. To widzę, importerzy się jeden od drugiego sugeruje co, jak i dlaczego. Może z jednej strony to dobrze, bo to w tym momencie większy wybór jest. Nie lubię tego, to pójdę tu, może ten lepiej zrobi niż ten. Wiadomo jak to jest. Eee, co to w ogóle jest? Pits Market Pits Keeper. Pits Market Pits Keeper. Dwie sztuki. Nie wiem, co to oznacza. A no tak, to jest ten znaczek. Eee, cena za to cudo dwanaście euro, czyli pięćdziesiąt złotych. Za granicą, za granicą. <laughs> Za granicą dwanaście euro. To wychodzi pięćdziesiąt cztery złote. To pamiętam Piromaxowe, cofając się w czasie z dwa lata do tyłu, te no limitsy mniej więcej tyle kosztowały. To teraz chyba z Piromaxowe siedem dych kosztują, a tutaj pięćdziesiąt cztery złote, to jest nowość. I za granicą, za granicą, no, nie, nie, nie wiem, czy to albo u Czechów, albo u Niemców. W każdym razie u Czechów i u Niemców jest drożej niż u nas, no więc no nie wiem. <clears throat> Kod, nie, nie u Czechów, u Słowaków, bo to było w euro. A Czesi mają swoje korony. Kod produktu C L pięć tysięcy dziewięć, gramatura osiemdziesiąt jeden przecinek sześć. Czyli wychodzi na to, że to ma po czterdzieści gram na tubę, czyli powinno być dość dobrze. Powinno być dość dobrze. Ale jak będzie w rzeczywistości, nie mam zielonego pojęcia. Kategoria F dwa, nie F trzy, przepraszam. Mamy dwie tubki. Mamy dwie tubki i to jest produkt, z tego co pamiętam, to jest produkt głównie dedykowany na Finlandię do sklepu yy, Pyrokracja. Ze względu na to, że e, w Finlandii, nie chcę was okłamać, coś tam jest, oni nie mogą mieć ogólnie e, chyba singiel shotów. Oni mogą mieć tylko wyrzutnie jednostrzałowe, jeżeli to była wyrzutnia, czy coś, tutaj jest chyba gwizd dorobiony, nie wiem jak to jest, że zanim to wystrzeli, to będzie najpierw pisk i dopiero wystrzał. To jest takie obejście, że u nich chyba nie mogą być e, singiel shoty takie, że podpalasz i strzela, tylko podpalacie jakiś tam efekt i dopiero wystrzał. To, to taka głupota, nie? No ale no dobra. E, mordeczki, zapraszam was na mój kanał Machony bez spiny. Bardzo wbijaj to, zostawiaj to suba. Może jakiegoś specjala nagramy wreszcie. Zapraszam was także do sklepu pirohit kropka p l z kodem ELITA macie pięć procent. Jak kodzik wam nie działa, no to pewnie macie już przypisany rabat. Sklepy stacjonarne w opisie. Instagram Machony sześćdziesiąt dziewięć. I zabieramy się do testowania. No. Zobaczmy, co z tego wypadnie. Ja obstawiam, że to będzie fajne. Nie oglądałem filmu, ale obstawiam Gold Crown, że będzie fajne. No i może ta popierdółka będzie też fajna. Co? Echo Boom! Prosimy o następną, panie Andrzeju.
Next, please.
Zaświecimy chłopakowi.
Andrzej.
Powiem ci, jak na trzy takie single shotciki dawał radę. Jak na taki malutki kaliberek, bardzo fajne.
A ile one kosztują?
No akurat do tych ceny nie miałem, no ale jak będą powyżej trzynastu czternastu złotych kosztować, to będą mało opłacalne. Ale tak jakby kosztowało te dwanaście ziko, cztery złote taki singiel shotcik, to byłaby fajna cena według mnie.
Może być.
Fajne były.
Ten pierwszy, ten pierwszy dla mnie był lepszy.
Do zabawy może być.
No to zabawa, ale...
Do zabawy jak najbardziej. Mucha końska. Dobra, bierzemy teraz kolejne. Tych tu odpal ze dwa, trzy, bo to są te hukowe, nie?
O, hukowy trzeba oszczędzać.
Tak. Tam masz chyba sześć sztuk łącznie, ale...
No sześć.
Jednego odpal, potem dwa naraz może odpal. Zobaczymy.
Na jednego na ziemi.
I później kaczorek według swojego dziwnego uznania odpali. Czyli po ziemi.
Mojego dziwnego uznania.
Dobra, teraz cicho. Andrzej musi się skupić. Singiel shotciki. Hukowe.
Andrzej, Andrzej.
Aż mnie komar uciapał z tego wszystkiego.
No też ja się dziwię, że łuna jest już od siarki, a one dalej latają. To ślisko.
A ten drugi zgasł.
Nie, nie odpali, nie odpaliłem.
A. No dobra. Powiem wam tak. Huk na plus. Bardzo głośne, fajne. Może dlatego są głośne, bo strzelają na wysokości dziesięciu dwunastu metrów. No i dodatkowo efekt Titanium Salute tutaj jest y, z tym, z czerwoną peonią, nie? O, pa, faja! O. Ty, tak do zabawy to fajne.
No, głośno są.
No, tak do głupiej, <laughs> do, do głupiej zabawy to są dobre. No, no, no. Myślałem, że będzie jakiś badziew, a tutaj...
Dawaj Andrzej, ja z jednej strony, ty z drugiej do siebie.
Ta, o, a że tutaj, gdzie tu samochód stoi, a tu, że akurat one...
O, z samochodu!
Spadaj! Może swojej, swojego samochodu puścimy.
Kaczor w twoją stronę wycelowany.
Ty, no właśnie, kaczor, w swoją stronę jest.
Pierdalaj.
Faja! Długi, długi ląd mają. O!
Ty bez kitu.
To słabo strzelają.
Nie oszukałeś mnie.
Sła, słabo strzelają faktycznie. Słabo. No, zresztą w opakowaniu od groma było czarnego prochu, nie? Ale ty, powiem ci tak, no jakby z piętnastaka kosztowały, to fajna zabawa jest z nich.
Ja muszę coś wykombinować, bo ja
Więc ja, to jest na pewno obowiązkowa pozycja dla mnie w tym roku na Sylwestra.
coś muszę wykombinować, bo nie będę sobą.
No co skombinujesz?
Nie będę sobą, kurde, muszę coś wykombinować.
To na pewno będzie w tym roku obowiązkowa pozycja e, na Sylwestra. Pod warunkiem, że cena nie będzie z NASA, nie? Jak cen...
W moją stronę znowu?
Nie, normalnie.
Nie, teraz normalnie. I faja! O, ui! Dobre! Fajnie to, że one daleko nie lecą. Tak lecą jak piczki. dziesięć, max piętnaście metrów. Co ty chcesz, wyrzutnie strzelić?
Nie.
A co chcesz zrobić, kaczor? Idziemy zobaczyć, co robi kaczorek. No to wyrzutnią obkładasz, Andrzej robił bez.
Nie, bo ja chcę tak, żeby poszło tak.
Hm? Może chcesz palnik, ty? Bo...
Wiatru nie ma, to da sobie radę.
No niby racja. Kaczorka znacie? Każdy go zna. Kaczor głupie pomysły ma. Opa. I żeś zabił właśnie sowę.
Nie zabiłem, tylko obudziłem, bo już jest noc.
Teraz te single shotciki. Dobra, idź Andrzejek, po kolei sobie odpalaj. A co ty, kaczor, tam będziesz się ustawiał? To idź co tam na, na drogę, tam. Z tymi drugimi. Najpierw Andrzeja nagramy, a potem ciebie nagramy.
Ja, ale ja dwie zdrowe.
A, wiem czemu tak ciemno mam, bo w sześćdziesięciu klatkach nagrywam. Dlatego jest tak ciemno. A, wszystko jasne jest. No bo jednak klatki zabierają światło. Im więcej klatek, tym więcej światła potrzeba. Dobra, Andrzejek, odpalasz?
Czekaj, muszę ląd wygrzebać.
Dobra, wygrzebuj ląty. Kaczor też se powygrzebuj ląty, bo one są tam dość mocno pokitrane. Kaczor będzie...
Dwie w górę dam.
Co?
Dwie w górę dać, czy jedną w górę?
Wszystkie w górę.
Nie no, jedną nie.
Wszy...
Niebieski!
Dobra, Andrzej odpala pierwszy. Dawaj, mordo.
Niebieski!
Niebieski.
O! To było fajne.
Ładna. Trzeba przyznać, że fajna mina z cracklingiem.
Czerwony!
Red.
Nad łbem.
Dobrze fajerwerki schowane. I ostatni green.
Zielony. A! Spaliłem sprawę.
Nisko strzelała. Pierwsza fajna, druga bardzo słaba, trzecia ok. Teraz kaczorek odpala goldziki. Dawaj, kaczor. Kaczor odpala goldy. Zobaczymy, czy wszystkie trzy takie same.
Ładna. Dawaj kolejną, mordo. Akurat dobrze popadało, dość mocno, to chociaż nic się nie zafajczy. Był potrzebny deszcz.
Sam.
To samo. Odpalaj ostatniego, ryjku, ale mgła się zrobiła. Ostatni.
To sam.
Powiem ci, jak miałbym wybierać między tymi, co ty, Andrzejku, odpalałeś, a tymi, co Kaczorek, wybrałbym Kaczorkowe. Bo jednak trzy takie same efekty w miarę fajne były, a w tych był tylko jeden fajny efekt. Drugi był, drugi był bardzo słaby i trzeci był średni. No dobra, to zostały nam teraz te Big Mama House'y. Masz jednego.
No kurwa, dwa cala.
Chyba tak. Masz kaczor drugiego.
Tak, quick matche mają.
Tutaj, tu, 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 tu.
Ja wiem, wiem.
To nie Quick Match, to jest jakiś inny wynalazek. Bo to jest na wynalazek na Finlandię, tylko to jest takim obejściem. Trzymaj, tu, tu u góry masz.
No kurna.
No nie, poświeć, no.
Poświeć, no. To pisk pewnie będzie.
Mmm, dobra.
Będzie pisk, dobra.
No tu też coś jest. Mhm.
Dobra, idź kaczor tam, Andrzej pierwszy. Będzie walił. To nic nie lata. Dobra. Teraz te duże single. Zobaczymy. Dawaj. Sztuka pierwsza.
O. Fajne.
Okej, Grzesiu, teraz ty.
Lubię to.
Co?
Lubię to. Zobaczymy moją. U Andrzeja był dłuższy efekt.
Powiem wam tak, zarąbista, tylko ma jedną wadę. Za nisko strzela.
Mhm. Tak samo jak tamto strzelało.
Za nisko strzela. Bardzo fajnie strzela, jest dupnięcie, efekt też wow, ale za nisko strzela. No, no.
Fajne, że jest idealnie dobrany.
Czyli powiem wam tak, panowie, z tych wszystkich single shotów, co tutaj były, to tak. Pierwsze bym na pewno te drobne sobie kupił do zabawy, bo były fajne.
No.
W drugiej kolejności kupiłbym sobie hukowe, też do zabawy. Eee, później C L E pięć tysięcy A, tych, tych bym nie brał, bo mi się nie spodobały. Ale spodobały mi się za to goldy. I ewentualnie jak byłaby fajna promocja, to sobie kupić dwie te rury do te single, co teraz było spalane, bo też były fajne. Dwie, ewentualnie cztery, jak byłaby, był good price i wtedy sobie na głupiego odpalasz.
Hmm.
<laughs> Trzymajcie się ciepło i na razie.